Trochę chmura, to wszystko na WOTORE.
Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I telling them grace. Yeah, yeah. Hey, ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them.
Zapraszam na kanał PAPITV, wciskamy subskrypcję i oczywiście polecam kanał jak najbardziej, chłopaki są niesamowici.
Z nami taka sikorka, Julia. Cześć Julia.
Cześć, witam bardzo miło.
Julia, na ostatnim wywiadzie widziałem, że lubisz trzymać mikrofon, także oddam ci mikrofon.
Jest. Matko, słuchajcie, to poszło chyba w viral, ma już 100 tysięcy wyświetleń, a wiecie, no ja, to był mój pierwszy w ogóle wywiad, ja się trochę stresowałam. Chciałam, żeby wyszedł na luzie i w ogóle co ja gadałam tam, Matko Boska.
Julka, słuchaj, to nie jest istotne, my zrobimy ci zaraz 500 koła wyświetleń.
Dobra.
Powiedz najlepiej, czy rozmiar ma znaczenie.
No tak, no, zależy czego. O Boże. Tak, oczywiście nie głodnemu chleb na myśli, zależy czego, więc odpowiadam tak.
Jeśli głodnemu chleb na myśli, to od 1 do 10 na ile byś mnie oceniła? Na ile, jak bardzo się to Julia podobam?
Wizualnie?
No tak.
O Matko Boska, jak...
Ale patrz na mnie, Julia, przepraszam, patrzyła na mnie.
Dobrze, masz zielone oczy, dobrze, powiedzmy, że tak, doceniam ten sam kolor oczu, dobrze 10.
Ale nie, patrz na mnie, no. Czyli ze względu na oczy dajesz mi dychę?
No myślę, że tak, bo ci się dobrze z oczu patrzy.
Okej.
No. Chociaż wiesz co, nie, przede wszystkim jesteś bardzo miłym mężczyzną, a to jest bardzo ważne, no bo chamów nienawidzę, ale nie mówię dalej, bo mój facet stoi z tyłu, więc żeby mnie tam nie zabił. <laughs> Normalny człowiek.
Znajdziemy ciebie na Instagramie pod kryptonimem.
Julia Sara, 9-3, czyli mój rocznik.
I
Mam nadzieję, że na tyle wyglądam, ile mam lat, a nie na starzej. <laughs>
Julia, ze względu na to, że tutaj twój facet z tobą, to będę kończył ten wywiad, ale cieszę się, że mogę być obok ciebie, bo pani Rozenkowa to jest dla mnie absolutny star.
Tak.
Także stojąc obok ciebie, czuję, że jestem blisko niej.
No tak, dla mnie też. O jedy, to dziękuję bardzo. To znaczy powiem szczerze, że właśnie ona bardzo dużo też dostaje różnych negatywnych opinii.
Ode mnie ma same pozytywne.
Ja też tak uważam, a szczerze tyle osób poznałam podczas projektu Lady, no gwiazd można powiedzieć. I ona naprawdę jest tak zajebista poza kamerami, że ja byłam w szoku. Bo wiesz, jak to jest, kamery są, to wszyscy mili, a gasną i zupełnie inaczej.
Dokładnie tak z nami teraz.
I mamy podobny głos.
Dobra. Dzięki bardzo i do zobaczenia.
Tak. Dzięki, dzięki miło mi.
Pierwsze starcie przed nami, a zobaczymy tutaj Jędrasa, któremu osobiście bardzo kibicuję i całej ekipie z Pretorium. Powodzenia, Jędras! Kurczę, źle się to ogląda, kiedy ktoś, kogo lubisz i znasz, dostaje KO, co nie zmienia faktu, że Jędras, wielki szacunek dla ciebie, dla całej ekipy Pretorium. Powodzenia w kolejnych walkach.
<laughs> Z nami pan Zbigniew Stonoga. Dzień dobry, panie Zbyszku.
Witam.
Panie Zbyszku, jesteśmy ci w takim wydarzeniu, także może jakaś anegdota z pana strony z pierwszej randki, spotkania z kobietą.
93 rok, taki zajebisty Jeep Grand Cherokee, 5.2 chyba Hemi, czy nie pamiętam czy 5.2. I tak mi się lać chciało, nie? A Mahaniura siedzi z prawej strony. No i nie zdołałem spojrzeć, że tam penie wcisnąłem nade i wyskoczyłem. Tak leję i w most, a auto tak oddala się, oddala, oddala, nie? No i tak mi właśnie mój Jeepek z narzeczonym wylądował w rowie. I taka to była randka, nie? A pisk był straszny.
Ale warto było.
Warto było.
Panowie, ale nam się sikorka trafiła. Cześć.
Znowu ja.
Jak ci na imię?
Zuzia.
No cześć, Zuzia. Zuzanna, ważne pytanie. Czy rozmiar ma znaczenie?
Zależy czego? Mózgu na pewno.
Mhm. Poza mózgiem?
Poza mózgiem, nie wiem, ubrań na przykład? No też, jak jest, wiesz, za ciasne ubranie, no to nie ma co ściskać.
Czy u mężczyzny rozmiar ma znaczenie?
Nie, uważam, że nie. Mózgu rozmiar na pewno, a czy czegokolwiek innego, no to musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie.
Okej. Zuzia, w ostatnim odcinku sobie byłaś moją nieudaną randką, miałem do ciebie przyjechać, możemy to zdradzić tutaj, czy nie zdradzamy tego?
Zdradzamy to na wizji, czy nie zdradzamy publicznie? Możemy zdradzić, bądźmy tacy.
Tacy otwarci.
Tak, tacy otwarci.
Znaczy ja się trochę krępuję, Zuzi, ale napiszcie w komentarzu, czy Zuzia się bardziej krępuje mnie.
Nie, ja się nikogo nie krępuję.
W ogóle jest taki pewniaczek?
Nie, szczerze powiedziawszy, to nie czuję się skrępowana.
Dobra. Zuza, jakiś taki tekst na podryw. Co można powiedzieć kobiecie, tobie, aby jakoś ciebie skusić na randkę?
Kurczę, coś, co by odróżniło faceta od każdego innego. Może coś w stylu, że ciekawe zainteresowanie na przykład.
Okej, słuchamy.
Albo jesteś inspirującą osobą.
Poczekaj, wyglądasz mi na kobietę. Wyglądasz mi na kobietę, która sporo czyta, kryminały i ma jakąś wiedzę w tym temacie.
Oj, no tak, oczywiście, bo ty to zgadłeś to na pewno.
Jestem już teraz interesujący dla ciebie?
Tak, oczywiście, no tak.
A ja ci byłem interesujący już wcześniej chyba.
Powiedzmy, ale taki pasywny bym powiedziała raczej.
Ja jestem pasywny, a powinien być bardziej jaki?
Aktywny.
No dobra, czyli panowie, warto pamiętać, żeby być aktywnym, tak?
Tak.
To tyle od Zuzi, ona mnie teraz pocałuje. Ej, no nie bądź taka ten. Tak to się robi, panowie.
Yes, hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking yeah, I go over anything like Ranch. Had to tell my old
Jakiś dowcip pod pana żart.
Mój żarcik?
Tak.
To, ale ja mogę tylko opowiedzieć taką anegdotkę z życia rzeczywistą.
Proszę.
Przychodzi Ziobro do domu, ma chyba z 12 latek i krzyczy do Krysi mamusi: mamo, k***a, dostałem piątkę, a mama powie, i co się k***a cieszysz, i tak masz raka.
go over anything like Ranch. Facts. Think I'm
1/3 strony ekipy.
Witam serdecznie, cześć.
Siemanko. Konrad, widziałem ciebie kilka razy na żywo, zawsze taki uśmiechnięty i żywy, a teraz widzę, że jesteś w takim trybie mocno skupionym, stonowanym.
Znaczy, no bo tak zamieszanie się zrobiło, sam widziałeś, więc tak no, sam nie wiem, co tam się do końca wydarzyło.
No ja widziałem, że Abus, bo o Abusie będziemy teraz mówić, podszedł do niego jakiś gość, bo byłem od samego początku i zaczął wymagać od Abusa, żeby go przepraszał. Na to Abus mówi, ja ciebie w ogóle nie znam.
Znaczy nie, to było Staliśmy czy podeszliśmy do Kajmano, bo stał Kajmano pod tym żaglem, pod tą ścianką, jak to nazwać. No i wiesz, podszedłem do tego Kajmano, rozmawiam z tym Kajmano i obok był Abus. No i tak patrzę, Gdzieś zniknął, jakimś szybkim krokiem idzie na dwór. No to tak odwróciłem się, no i poszedłem za nim, no i tam jakaś utarczka słowna była, ale tam nic się nie wydarzyło, także sensacji nie było.
No sensacji nie było, tam chłopacy się mówili na jutro, ABUS bardzo fajnie powiedział, że nie ma zamiaru jakoś tego nigdzie wyjaśniać, bo wiadomo, jak takie sprawy się kończą, prawda? On jest teraz szczęśliwym gościem, dobrze zarabia i po co są problemy.
Dokładnie z ust mi to wyjąłeś. No a ABUS tutaj nic nie ma do uzyskania takim czymś, a w ogóle ja nawet nie znam całej sytuacji, nie wiem, o co totalnie chodzi, nie mam pojęcia.
No, ja będę się trochę podśmiechiwał z tego, że ABUS miał przepraszać kogoś, kogo nie zna i nie wie za co.
No właśnie, to druga sprawa, bo to nie był ktoś z tego środowiska chyba, nie? Tutaj freak fightowego.
Ja też nie jestem w tym środowisku, nie, to był ktoś, to był chyba zawodowiec, ja się nie znam, więc nie wiem.
Nie, ja też nie kojarzę tego chłopaka.
Ale powiem tobie, fajnie to wyglądało, ja akurat jestem gościem, sobie bardzo cenię swoich kumpli i tak czujnym okiem widziałem, jak taki trochę komando stanąłeś za ABUSem w bezpiecznej odległości, tak kumple, wasza sprawa.
No, słuchaj, jak ktoś to mnie dobrze zna tutaj, czy z Łowicza, czy tu z Łodzi chłopaki, to wiedzą, że ja za swoim zawsze pójdę, co by nie było, a mówię, nie wiem dokładnie, co tam się wydarzyło, tylko rozmawiali, także awantury nie było.
Konrad, wszedłeś za moje miejsce na prowadzenie Prime'u.
Tak.
Jak wrażenia? Jak się odczułeś? Bo przyznam się szczerze, że ja w pierwszej godzinie byłem strasznie spięty, tak czułem.
Nie, ja nie mam problemu raczej z tym, wiesz, luźno mi się to tam prowadziło. Byłem bardzo zadowolony, no niestety kolejnej konferencji nie poprowadzę. Nie moja, czy nie z mojej winy, no po prostu nie dogadały się federacja, mam ważny kontrakt z Federacją High League, no i niestety tutaj federacja no, zablokowała mój udział tutaj w konferencji Prime'u i niestety nie zobaczycie mnie w roli prowadzącego.
Ale zobaczymy ciebie na waszym kanale Strony Ekipa.
A zobaczycie mnie na naszym kanale Strong Ekipa i zobaczycie mnie w klatce Federacji High League.
Ładna jesteś.
Dzięki. <laughs>
Natalia, przejdźmy od razu do sedna.
Dobra.
Gdybyś mogła powiedzieć młodym adeptom sztuki randkowania, jak poderwać kobietę bądź zainteresować się sobą?
Na pewno nie być nachalnym. Tyle razy mi się zdarzyło, jak poszłam na randkę, że facet był do mnie tak strasznie nachalny, że nie rozumiał na przykład słowa nie, jakieś takie dotykanie, łapanie za nogę. Chłopaki, naprawdę, na spokojnie. Fajnie też, jak chłopak jest miły i słucha dziewczyny. Naprawdę to jest bardzo ważne. I żeby później wiedział, jakby co ona mu opowiadała i co do niego mówiła. A najgorsze też jest, jak są takie głupie żarty, takie też seksistowskie żarty do lasek. To...
Na przykład, bo ja takie bardzo lubię.
<laughs> Robisz takie seksistowskie żarty? No nie wiem, ale z ciebie dobra...
O nie, tak co nie mówimy.
Takie no właśnie.
Na przykład jak już to, ale się dobra dupa.
Nadal nie uważam, że powiedzenie dobra dupa to jest coś spoko. W sensie tak dla kobiet. Mówię to z perspektywy dziewczyn i ich koleżanek na przykład, z którymi rozmawiam.
Ale z perspektywy dziewczyn i ludzi?
Z perspektywy dziewczyn raczej słowo dupa no nie jest czymś takim Fajnym dla nas.
Ja tutaj sobie takiego trolla wsadziłem, mówię, że z perspektywy kobiet i ludzi.
A, żeby tak porozdzielać, bo kobiety to nie ludzie.
Nie, bo kiedyś właśnie jedna ze sławnych aktywistek powiedziała, że jest za prawami kobiet i ludzi, <laughs> także taki szybki off-topic. Natomiast wracając na, czyli nie należy być nachalnym, prawda?
Tak.
Dobra. A byłaś ostatnio na jakiejś takiej randce, gdzie facet ciebie urzekł jakimś takim tekstem albo atmosferą, którą zbudował?
Tak, byłam raz na randce, to już była druga randka z kolei.
To nie była ze mną.
Nie, szkoda, <laughs> możemy się zawsze jakoś umówić.
Ale nie będziesz nachalna.
Nie, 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 chyba, a ty będziesz?
Ale sobie mogłabyś być nachalna.
<laughs> No, więc to była druga randka, mi się zawsze wymarzyło, tak, jestem bardzo romantyczna, więc uwielbiam takie jakieś romantyczne bzdety. Chłopak wynajął pokój w hotelu, jak weszłam, od razu było wszędzie, były róże rozsypane, była przygotowana wanna ze świeczkami. Okej, wiem, że to jest takie trochę do pożygu, ale dziewczyny lubią takie romantyczne rzeczy, malinki, moje ulubione wino, muzyka w tle, no naprawdę urzekło.
I moja była dziewczyna mnie katowała, że ona by chciała kawę ze Starbucksa i borówki.
Kawa ze Starbucksa, z pumpkin spice latte, no to jak najbardziej tak.
Jeju, ale gość na drugiej randce zainwestował w takie rzeczy?
Tak.
Zwróciło mu się to?
Zwróciło. Niestety się już nie spotykamy, ale ja mam wspomnienia chociaż z tego.
To rozmiar ma znaczenie, czy nie ma znaczenia?
Rozmiar i technika.
I technika.
I technika.
A ponoć prawdziwa siła techniki się nie boi, czyli ten rozmiar techniki się nie boi? Czy jak to jest?
Rozmiar techniki się nie boi, tak. To można tak powiedzieć.
Plus dla mnie, no.
<laughs> Tak? Plus dla ciebie. Nie, naprawdę, jeśli chodzi o technikę, rozmiar może być mniejszy, ale jeśli technika jest dobra, to...
Od 1 do 10, ile byś mi dała wizualnie?
Jaki masz kolor oczu? Brązowy? Nie lubię brązowych oczu.
Twoja koleżanka powiedziała, że zielony, także możemy powiedzieć, że zielony.
Jak zielone, to 10. Kocham zielone oczy, więc zielone oczy jak najbardziej tak.
Czyli mogę sobie na Tinderze śmiało wpisać, że Wojtek 186 wzrostu, kolor oczu zielony?
Tak.
I wpisać sobie jeszcze znak zodiaku, czy nie?
Nie jestem zodiakarą, ale warto wpisać, no bo dużo dziewczyn się interesuje teraz znakami zodiaku.
To jest ciekawe, ale nie będziemy tego poruszać.
<laughs> A to jest bardzo ciekawy temat.
Tak?
Tak.
No i myślisz, że gwiazdy nam dzisiaj sprzyjają, abyśmy rozpoczęli uczucie?
Czy dzisiaj nam sprzyjają? Nie wierzę czy coś takiego, że jakby gwiazdy mogą w czymś sprzyjać, ale bardzo możliwe, że tak. Dzisiaj możemy powiedzieć tak, że dzisiaj wierzę gwiazdom.
Czyli mogę być swoją gwiazdą.
Możesz być moją gwiazdą. Jak się postarasz, to jak najbardziej.
No dobra, biorę hotel.
O papieżu, co? Bo to taki na czasie.
A może bez papieża.
Z papieżem, bo jest fajny. Przychodzi Ice do Moszy, mówi, Mosze, co ty robisz? On mówi, papieża. Tego w Rzymie? Mówi, i w Rzymie, i w lecie się dobrze sprzedają.
Dziękuję.
Z nami Arkadiusz Pan Pawłowski, siemanko.
Siemanko, cześć.
Żart od siebie, słuchamy. Panie Drozda.
<laughs> Dobrze. <laughs> Babka jedzie sobie kuszetką, układa się już do snu i patrzy, a nad nią na pryczy zaczyna się robić taka wielka brązowa plama. Ona przerażona krzyczy: panie, panie, obudź się pan, bo srasz. A on: ja nie śpię.
O kurwa! Moja kontra. Idą sobie ulicą dwa koguty, nie? I przechodzą koło mięsnego, nie? Ty stary, hop, oglądamy gołe baby.
Jezus Maria, o, będę musiał to rozchodzić, naprawdę, o, co tam?
No dawaj, twój teraz, no!
Nie no, wystarczy, jakby ja się poddaję <laughs> ogólnie.
Wygrałem?
Nie, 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 ja się poddaję, ale tutaj nie ma zwycięzców. To jest przeciwieństwo paraolimpiady, tutaj nikt nie wygrywa.
Wszyscy są zwycięzcami.
No, niech ci będzie, okej.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki, trzymaj.
Siema Maciej.
Siemano.
Maciej, wotore dzisiaj. Jesteśmy w walce finałowej, jak wrażenia?
No wiem, wiem. O Jezu, zajebiście, alkohol, piękne panie, k***a, nic tylko się cieszyć.
Ale z czego się najbardziej cieszyć? Tych walk czy tych pięknych par?
50-50.
To jest twoja pierwsza gala, na której jesteś, czy często chodziłeś w tej galę?
Pierwsza, pierwsza, bo to jest na moim osiedlu, a mi się nie chce nigdzie zapierdalać.
Aha, no to na twojej dzielni, tak?
No, no, no.
Słuchaj, spotykasz się z dziewczyną, ona nie umie tańczyć. Spotykasz się dalej czy nie?
Tak.
Dlaczego?
Bo mam serduszko zajebiste i ją kocham.
Ale ja nie mówię o twojej dziewczynie, bo jej nie znam, ja...
No ale ogólnie, no to ją nauczę.
Nauczysz ją.
Tak, tak. Tracisz taki materiał, no.
No, czyli ty jesteś inwestorem, zainwestowałbyś.
Oj tak, oszlifowałbym ten diament.
Dla kanału PAPITV Maciej Szlifierz, inwestor.
Na razie.
Walka, na którą zdecydowanie największa część publiki dzisiaj czeka. Marcin L. Testosteron, Progesteron kontra Paweł Jóźwiak. Czy Najman się przewróci, kontuzuje sam siebie, a może czy Paweł się odpali i zrugbystuje Jóźwiaka? O tym już za chwilę. Do ringu wchodzi groźny Marcin Najman. Jak Marcin przegra? O tym dowiemy się za chwilę.
Yeah, look, I ain't about to tell you twice. We on different levels and you better get the balance right. We not eye to eye, we are not alike. You couldn't even be me in another life. Don't hit me on my phone, yeah, I get back when I'm posted. They wanna blackmail cause they see I'm going posted. I've been at the top since I came.
Kurwa, widziałeś to, typie? Ale jaja tej. Był Jóźwiak! Z nami ABUS, siemanko.
Siema, siema, witam wszystkich.
ABUS, kto by pomyślał? Marcin Najman po raz kolejny przegrał.
Ja mówiłem, no to jest waga ciężka, no nie wiadomo, co tu się stanie, no i widzisz, no i się stało, tak?
No i Jóźwiak wystrzelił, a Najman padł jak rażony prądem.
No Marcin, widzisz, Marcin ma talent do przegrywania walk, w których teoretycznie nie powinien przegrać.
No i niby trenował, no a przegrał.
No życie, no.
Jak oceniasz generalnie całą galę WOTORE?
Tutaj generalnie ciężko było, wiesz, wytypować zwycięzcę, no ale teraz już wiemy, co się stało, a gala wotore bardzo fajna, powiem ci, fajna atmosfera, gęsta atmosfera, przede wszystkim mega emocje. Klasa, fajnie, fajnie się to ogląda.
Standardowe pytanie, będziemy ciebie też oglądali w ringu?
Raczej nie. Ja mam, wiesz, ja powiem ci szczerze, kiedyś prowadziłem bardzo, przepraszam, bujny tryb życia, teraz jestem szczęśliwym człowiekiem, mam 3 synów, szczęśliwą rodzinę i nie chcę ryzykować, wiesz. Ja muszę po prostu, moja głowa, wiesz, musi myśleć, zarabiać, żebym po prostu, wiesz, zapewnił swoim synom godne życie, start w dorosłe życie. Tego się trzymam, o tym myślę i to wszystko. A pieniądze, wiesz, pieniądze nie są, pieniądze, to się nie przekłada na jakąkolwiek kwotę, nie? Na jakiekolwiek pieniądze. Po prostu nie idę tą drogą. Do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.
Dla kanału PAPITV jest z nami Anna, kobieta Pawła Jóźwiaka.
Tak jest. Witam was serdecznie.
Jakie emocje tobie towarzyszyły oglądając Pawła?
Powiem wam, że bardzo ciężko było, naprawdę nie mogliśmy dzisiaj spać. Bardzo się stresowałam, chyba bardziej niż Paweł, ale krótko trwała walka i jestem bardzo dumna z niego, że osiągnął to, co chciał. Emocje powoli ze mnie schodzą, ale jeszcze jakby trwają, tak? Jestem podekscytowana w ogóle tym wszystkim, ale...
Paweł ruszył twardo, tam nie było zmiłuj, ja jestem zachwycony, Paweł.
Tak, tak. Taki był jego plan, <laughs> żeby ruszyć od razu w niego.
Ale to, co powiedział w wywiadach, pokazał charakter, pokazał siłę, no umiejętności, no nie miał czasu jakoś się może rozwinąć, ale no knockout jest, super rozpoczęcie kariery, jeśli tak można powiedzieć.
Tak. Tak jest. No charakter tutaj można powiedzieć. Paweł ma silny charakter, pokazał to, co trzeba.
Ale ty masz silną psychikę.
Zajebiście silną.
Ola taka trochę żona, nie wiem, co sądzicie?
Co powiedziałeś?
Że ta taka trochę żona się wydajesz.
Ja? Nie no, gdzie? No co ty?
No to już kwestia męskiego oka. Olu, jesteś tutaj fotografką
No tak, przyjechałam z Fight Sportem.
i zajmujesz się głównie fotografowaniem fajterskich wydarzeń, czy też inne rzeczy też fotografujesz?
Nie, najbardziej takich fighterskich, najlepiej się w tym czuję, po prostu na jakichś właśnie zawodach bardziej, coś takiego.
Zawody też?
No, tajski boks, najbardziej, to u mnie można zobaczyć.
Jakie? Jakieś? Ze względu na?
No to, że mam tam dużo znajomych, po prostu poznałam na przestrzeni tych lat, które już jestem w tym sporcie. I tak jakoś wyszło, po prostu, to tak przypadkiem.
Ola, co tobie imponuje najbardziej w facetach? Proszę.
Tanie? No to jak mają cel na pewno i są zdeterminowani, no.
Czyli ja bym teraz powiedział, słuchaj, ty jesteś moim celem, to...
Teraz tak... Nie, cel jakiś taki inny musi być. <laughs> Nie możesz być skupiony tylko na mnie, musisz być skupiony na swoim życiu.
Okej. Akurat, okej, no to jest ważne, zgadzam się, zdrowe. Natomiast randeczka albo jakiś taki tekst o facet, który stałaś, który cię urzekł.
Randka to była taka, że wyszła w sumie przypadkiem, taka moja najlepsza, że poszłam sobie <laughs> najpierw ogólnie z facetem na piwo, ale później on pracował w takiej kawiarni, w takim bardzo starym stylu, taki vintage, że krzesło było każde inne i po godzinach pracy po prostu otworzył mi tą kawiarnię i tam siedzieliśmy sobie sami, no i tak było fajnie, był taki fajny klimacik.
No jak to się skończyło?
Pojechałam do domu <laughs> grzecznie.
No a kolejne randewu?
Nie, nie było, bo nie był w moim typie, ale randka fajna.
To czego on nie miał?
Trochę za stary był dla mnie.
O ile lat były między nami różnicy?
No, miał 32 lata. No to już tak, no już tak, nie, no nie. <laughs>
To fajnie, bo ja mam 31.
No to co mam ci powiedzieć?
Że drugiej randki nie będzie?
A była pierwsza?
Zaraz może być.
No nie, musisz mnie ładnie zaprosić.
Słuchaj, to jest taki rustykalny klimat. Nie vintage, ale rustykalny jest, wiesz, z historią, stara papiernia.
Nie, coś innego.
Czuć ten zapach celulozy w powietrzu.
Ale nie, to wiesz, to musisz wymyślić coś.
Słuchaj, tu proponowałem, pytałem się dziewczyny, coś powiedziała randkę, jakbyśmy pojechali razem na grzyby.
Ale to trzeba rano na grzyby.
No pojechalibyśmy o 10. Albo, słuchaj, na ryby, jakbym cię zabrał.
No dobra, coś innego zawsze, nie trzeba próbować nowych rzeczy, nie będę się już źle nastawiać od razu.
Czyli podjęłabyś się wyzwania tylko ze względu na swoją odwagę.
No.
Dobra. Jak ciebie znajdziemy w necie?
Olka Hop do worka na Instagramie.
Lotoli, dziękuję ci, Ola, bardzo.
Spoko. Boże, ale cringe'owa.
Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball.
Siema, szalony reporter z nami.
Siemaneczko, miło.
Stary, bardzo ważne
Nie wypominaj mi wieku.
pytanie od chłopaków, którzy zaczynają randkować. Daj im jakiś tip, jak pozyskać kobietę, albo jakąś anegdotę z twoich randek, kiedy zaczynałeś.
Ja zacytuję, wiesz, taki cytat jest z psów, że ty źle szukasz. Ja swoją Marelkę poznałem w bibliotece.
Ale powiedz, to było, szukałeś jej między fantastyką a beletrystyką?
I między podróżami w Afryce a Ameryce Południowej.
Nadal głębokie.
Nie, no nie, nie. Są teraz zjebane czasy. Generalnie są zjebane czasy.
Dlatego pytam, czy to jak było kiedyś i żebyś serio dał jakąś taką anegdotę, jak ty randkowałeś.
Serio teraz. Jeżeli ja bym powiedział, jaki tekst, jak był pierwszy tekst, który moja żona powiedziała do mnie, czy ja do niej, to by wam to YouTube wywalił, więc nie powiem, ale generalnie to kurwa są chujowe czasy, sam o tym dobrze wiesz, też nie masz 20 lat, sam o tym dobrze wiesz, że ludzie są mega kurwa interesowni, a wiesz co, no jest dobrze jak jest dobrze, a jak jest chujowo, to masz się martwić, czy ta osoba cię opuści, to jest strasznie kurwa źle.
To wróćmy do pytania. Jakieś takie odpowiedź na pytanie, <laughs> szalony tekst na podryw, tekst na randkę, którą mogą wykorzystać młodzi adepci sztuce randkowania.
Wszystko zapomniałem, mam żonę od roku, a tą, z którą jestem od 10 lat, wszystko kurwa zapomniałem. Normalnie Men in Black mi błysnęło w oczy.
Dobra. Słuchaj, w takim razie suchar od ciebie, jakiś dowcip.
Ja pierdolę, no mógłbym zacytować twoich wiele. Ale nie, no nie pamiętam, wszystkie były zjebane, no to po co je cytować? Weźcie sobie, cofnijcie.
Ej, wszyscy są interesowni, ty robisz skok na moje wyświetlenia, słuchaj, walki szukasz czy co? Ja będę jak Denis teraz, nie dam mu atencji, papi nie daje atencji reporterowi.
Nie no ale po co walka z tobą? W budce telefonicznej byśmy rozprostowali rąk, a na oktagonie nie miałbyś szans, no bez sensu.
Aha.
Nie, no powiem ci tak naprawdę, ja ci mówiłem ostatnio, chyba poza kamerami, że szanuję cię za to, co robisz, bo byłeś w pewnym momencie, byłeś mocno hejtowany, a ja uważam, że nawet jeżeli nie popieram tego, co robisz, nie popieram jakiegoś tam kontentu czy poczucia humoru, to szanuję cię za konsekwencje. Ja to ostatnio siadłem z moją żoną na Prime i gdzieś tam zacząłem z nią gadać, a jakiś tekst na podryw i ona oczywiście jakoś nie wyskoczyła z tym pierwsza, ale jakoś już w rozmowie, że jest moją żoną, a ty, a okej. Ale nie, Robisz fajne rzeczy, robisz fajne rzeczy, robisz inne rzeczy, dlatego cię szanuję.
Dziękuję ci bardzo, vice versa, podajemy sobie rąsie, lecimy dalej.
Lecimy dalej na after.
My lecimy do Poznania do roboty. My jesteśmy zwykłymi śmiertelnikami, serio, Poznań, robota i ja wiem, No normalnie, 8, 16, a
Ale co, jaka robota, czy co? Magazyn, wózek widłowy, wysoki stan.
trochę inne rzeczy, no ale to powiem ci tak, stary, w
Czyli narkotyki, wódka, dziwki? Nie.
zeszłym miesiącu zrobiłem 319 godzin w robocie.
Ja zrobiłem 319 gram narkotyków.
Aha, no to fajnie. Ale dzieliłeś czy waliłeś?
Wale.
To taki żart, kiedyś na treningu.
Oczywiście, że taki żart.
Kiedyś
Mi kolega opowiadał o narkotykach kiedyś.
na treningu szachów trener się pyta do chłopaków, a wy co panowie, ciężki piątek? Było pite, a on nie, nie, trenerze, tu sami chemicy. <laughs> No jak...
A serio? Jedziecie gdzieś? Nie jedziecie na after?
True story, do Poznania.
Szkoda. Jesteś fajnym gościem, mógłbym z tobą wypić drinka.
Ale słuchaj, ten świat jest interesowy, także ja nie wiem, czy mi tam czegoś nie sypniesz, nie?
Tabletkę gwałtu. A miałbyś coś przeciwko?
Ty miałbyś plan na jastan? To ringerek byśmy musieli poszukać.
Nie, mam mały pokój. Nie, nie chcecie.
Powiedziałem, że będzie krótko, dziękuję ci, stary, za sucharki.
Dziękuję wam bardzo. I teraz tak naprawdę na poważnie oglądajcie tego gościa. Robi to, co robi, robi to konsekwentnie i za to go szanuję.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Na wotore z nami Kasjo, siemanko.
Cześć.
Co to się wydarzyło, powiedz mi? Jóźwiak kontra Najman.
No to cieszę się, że wygrał, no ale no mam nadzieję, że już tej nigdzie nie zobaczymy, bo to już jest żenada, co on robi. Wchodzi, dostaje fajną kwotę. Niektórzy muszą k***a za miesiącami, żeby dostać taką kwotę, a ta nic nie trenuje, widać. Chłop wychodzi, jak ktoś go tylko lekko, kurwa, koło brody mu zahaczy, to on się kładzie. I tak wiem, że był bardzo dobrze przygotowany, więc zasłużył na tą wygraną, ale tej nikt nie powinien brać nigdzie.
No powiem tobie, że Najman tutaj mówił, że boks już nie, on jest zawodnikiem MMA, ja, to okej, dostajesz taką lekką bombę, tak, no bo to nie był knockout, no to mógł szukać jakiejś akcji w parterze z Jóźwiakiem, a on tylko podwójna garda i czekał na finito, nic więcej.
On niech szuka mózgu gdzieś w polu, nie? Bo nie chcę się gadać o tym szczeku jebanym.
Ze mną rozmawiał, mówi, że pierwsza w swojej karierze nie pamięta walki, że nigdy jeszcze nie był tak trafiony.
Paweł, kolejne twoje starcie, wyzwałeś jednego z potężniejszych włodarzy w Polsce.
Dawajcie mi tą tłustą, zapasioną śląską świnię. Ty tłusta świnio, idę po ciebie, ty knurze jeden, nie? I za te wszystkie obelgi zniszczę cię. Także szykuj się, grubasie. Wrócisz do tego swojego komputerka, bo tylko do tego się nadajesz, wieprzu jeden, nie?
Z nami Daniel na wotore, siemanko Daniel.
Siemanko, cześć wszystkim.
Co tutaj się działo? Myślisz, że widzowie dostali to, czego chcieli?
To się działo tak szybko, tak dynamicznie i tak zajebiście, że ja nawet nie wiem, kiedy się to skończyło. Mam nadzieję, że to była najlepsza gala wotore, bo w moim skromnym mniemaniu taka właśnie ona była. Ciekaw jestem waszych opinii.
No ja też jestem ciekaw, co pokażą tu internauci widzowie PapiTV. No sędziowie się nie narobili dzisiaj za dużo.
No nie, dorobili się, będziemy obcinać oczywiście te garze, żarcik, żarcik oczywiście, ale no dali też radę, bo walki były trudne, to są bydlaki, to są byki koszmarne, no ale dali radę, chłopcy wszystkich porozpieprzali. Tak to wyglądało, jak miało wyglądać, na to żeśmy wszyscy czekali.
No to nic, trzymamy kciuki za wotore, dziękuję ci za rozmowę i do zobaczenia w kolejnych relacjach.
Bardzo dziękuję, miło was widzieć. Brawo, papi.
Iza czy mami? A jeszcze dzisiaj jest synuś.
Dla mnie cały czas mami.
Dobrze, może być mami. A dzień dobry, dopiero wstałem i nie widziałem tych wszystkich walk. A tak naprawdę to czekamy na subskrypcję, lajkujcie, obserwujcie, komentujcie. Do zobaczenia na następnej gali, mam nadzieję.
No, myślę, że będziemy na kolejnej gali. W ogóle dziękuję za akredytację, którą od was dostaliśmy. To pomaga kanałowi i cieszę się, że możemy pokazywać, jak to wszystko wygląda.
A tobie jak się podobało?
No, sędziowie się za wiele nie narobili. Walki bardzo szybko. Dla mnie absolutna rewelacja. To, co chyba...
Widać po macie sama krew jest naprawdę hardcore.
To, co widzowie chcieli najbardziej, dzisiaj były nokauty, skończenia i wszystko, co potrzeba.
No dokładnie.
Ja, ten piesek robi robotę, nie?
Tak? O, a to jest wąski, tak wąski. Idziemy do domu, mamusia zawozi, daje jedzenie i idzie na after.
Wabi się wąski, tak?
Tak.
Dobra. Wotore dobiega końca. Dzięki, że jesteście z nami. Jeżeli podoba wam się to, co robimy, dajcie o sobie znać w komentarzu i po prostu kliknijcie subskrypcję, bo dzięki temu mamy okazję robić kolejne zajebiste relacje.